Także dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motovloga. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o bezpieczeństwie i czy można z tym bezpieczeństwem przesadzić. <laughs> Zaraz wszystko zrozumiecie. Oczywiście jak zacząłem tylko nagrywać, musiałem trafić na śmieciarkę. Po prostu... A, matko jak wali. No. Trzeba ją wyprzedzić, bo przecież to jest jakaś masakra. W ogóle jeździłem ostatnio i mówię, nagram dla was odcinek, coś tam pogadam. Nagrałem, pogadałem. Siema gościu. I ten. Wróciłem do domu, mówię, obejrzę. Zobaczę, co tam się nagrało, bo w sumie wiadomo, trzeba obejrzeć. Zobaczyć, czy coś z tego będzie w ogóle. Wracam do domu i co się okazuje oczywiście? Nie wiem, co się stało, ale odpaliłem GoPro, a nie odpaliło się nagrywanie dźwięku, nie? Dopiero gdzieś tam pod domem zaczął się dźwięk nagrywać, sam z siebie, nie wiem, coś pykło i zaczął się nagrywać. Oczywiście już po wszystkim. Dobra. No. Także tak. Jeśli chodzi o dzisiejszy temat, to tak mi przyszło do głowy ostatnio, że były te upały takie przez kilka dni z rzędu. Zresztą wszyscy doskonale pewnie wiecie, powyżej 30 paru stopni. I o ile tak jak teraz jadę sobie do stolicy, no to te upały jeszcze nie były takie straszne, bo w trasie, no to wiadomo. O tyle jak tylko wjeżdżałem do miasta, no to natychmiast zaczęło się po prostu jak skwarka na patelni, nie? Wszystko płynęło. No i obserwując tak sobie ludzi, którzy jeździli na motocyklach, no nie mówię o skuterach, bo oni to mają generalnie swój świat, jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa i ubioru na motocyklu, na skuterze, whatever. Chodzi mi stricte o motocyklistów, nie? No i bardzo wielu, bardzo wielu jeździło sobie w krótkim rękawku na przykład, czy w krótkich spodenkach, czy bez rękawic i tak dalej, i tak dalej, nie?
Oczywiście byli też tacy, którzy jeździli w pełnym stroju. Widziałem kolesia w pełnej skórze. Szacun. <laughs> I tak zacząłem się zastanawiać nad jedną rzeczą, nad takim pytaniem, gdzie jest granica tego, że bezpieczeństwo, czyli to nasze ubieranie się w ciuchy i tak dalej, z ochraniaczami, ze wszystkimi tymi bajerami, gdzie jest granica, w której to zaczyna stwarzać niebezpieczeństwo? Już tłumaczę, o co mi chodzi. Przy takich upałach, w mieście szczególnie, kiedy no jednak trzeba na tych światłach się zatrzymywać szczególnie, bo wiadomo, że tam... O, jebnął się, oj, oj, o ty debilu. Jakby zatrzymując się na tych światłach, no nie ma siły, no nie da się tego ominąć. O ile korek gdzieś tam można, o tyle świateł nie. No i powstaje bardzo duża temperatura, zarówno w kasku, jak i w ogóle całe ciało jest przegrzane, co znowu może skutkować no jakimś tam rozkojarzeniem, zmęczeniem szybkim, a w najgorszych wypadkach nawet przecież zasłabnięciem i tak dalej. Czego oczywiście nie rozumieją ludzie, którzy twierdzą, że jak to jest, dlaczego motocykliści jeżdżą między samochodami, przecież powinni stać w korku. No to ja proponuję takim państwu założyć taki zestaw i sobie usiąść na słońcu i posiedzieć. Ale to już jakby odcinek na inny temat. Znaczy inny temat na inny odcinek. O, to chciałem powiedzieć. <laughs> Do czego dążę? Nie chciałbym, żeby było to, co mówię, odebrane jako promowanie jazdy w niepełnym stroju, tak to nazwijmy. Bardziej jest to kwestia do zastanowienia się i do może ciekawej dyskusji. Nie na zasadzie należy jeździć w pełnym stroju już, bo to nie jest żadna dyskusja, jest temat zamknięty. Bardziej mi chodzi o to, że <coughs> wiecie, można się zacząć zastanawiać i dyskutować na argumenty, gdzie jest ta granica, gdzie po prostu te ciuchy i to wszystko zaczyna stwarzać więcej zagrożenia niż pożytku. Mówię tutaj cały czas szczególnie o mieście, bo w trasie to wiadomo, można sobie tam tekstylkę założyć, nie ma problemu. Najwyżej będzie trochę gorąco, ale to nie jest jakaś tragedia. No tu jaką dziurę wykopali, skubani. Uhuhu. Normalnie, nie wiem, czy to będzie widać, ale dziura jest olbrzymia. Siema. I tak jak mówię, no Coś mi tak chodzi po głowie, że to wcale może już nie być bezpieczne, dlatego że jeżeli przegrzejemy organizm i nie daj Boże, wiecie, stracimy koncentrację, albo w ogóle nawet można stracić przytomność, no to jest tragedia, nie? A tak naprawdę głównym jakby bodźcem do nagrania tego odcinka było to, że musiałem po prostu w ciągu dnia, będąc w pracy, pojechać załatwić tam sprawę, na szkolenie pojechać i tak dalej. No to było niedaleko. Jako że byłem akurat motocyklem, no to podskoczyłem sobie na moto. Tylko że no było 35 stopni. I mówię, dobra, pierwszy raz zdarzyło mi się, że pojechałem na motocyklu w podkoszulku. Mówię, to było po mieście i tak dalej, i tak dalej. I niedaleko. No ale to jakby nie o to chodzi, nie chcę się tłumaczyć tutaj, tylko poruszyć ten temat. Pojechałem w tym podkoszulku i okazało się, że pewnie byłem mniej bezpieczny w sensie na jakieś tam otarcia i tak dalej, no bo to wiadomo, ale za to było mi bardzo wygodnie, miałem bardzo dużą możliwość ruchu, wiecie, rozglądania się i tak dalej, i tak dalej. Czułem się tak świeżo, nie byłem taki zmęczony, nie byłem rozkojarzony, było mi bardzo wygodnie. Oczywiście miałem na sobie długie spodnie, miałem rękawice i tak dalej, ale sama ta podkoszulka sprawiła, że naprawdę, naprawdę czułem się komfortowo. Mogłem się w 100% skupić na jeździe po prostu. I zacząłem się właśnie dlatego zastanawiać, czy w takim wypadku, w przypadku takich temperatur i w ogóle tych czynników, czyli że to była krótka podróż, to było po mieście, gdzie nie trzeba żadnych dużych prędkości rozwijać i tak dalej, czy ten nasz ubiór nie robi więcej szkody niż pożytku? O.
I teraz jak już zadałem pytanie, no to powiem wam, co ja na ten temat sądzę. Moim zdaniem, co nie będzie pewnie żadnym zaskoczeniem, na tyle na ile mnie znacie, moim zdaniem trzeba maksymalnie jak najczęściej i jak się tylko da, jednak jeździć w stroju pełnym. Natomiast w przypadku takich już abstrakcyjnych temperatur, takich warunków, jakie panowały ostatnio, moim zdaniem można zgodzić się na pewne ustępstwa i gdzieś tam ten kompromis sobie wypracować, bo wiecie, zastanawiam się, gdzie zaczyna być przesada. Można chociażby spojrzeć, bo u nas, no to wiadomo, jest to kontrowersyjne i tak dalej, ale są kraje, chociażby w Stanach Zjednoczonych, niektóre stany, w których jest gorąco, gdzie jazda w krótkich spodenkach nawet, jazda w krótkim rękawku, to są normalnie, to są normalne rzeczy, nikt z tego nie robi wielkiego halo. Każdy jakby zdaje sobie sprawę, że motocyklista jest dorosłym człowiekiem, odpowiada za siebie. No i jeśli mu coś się stanie, to mu się coś stanie, no to jest jego jakby sprawa, ale oni tam mają przez cały rok praktycznie takie temperatury jak u nas przez te kilka dni i tam no jest to zupełnie naturalne. Nikt nie zwraca na to szczególnej uwagi. Mało tego, są przecież stany, w których można jeździć bez kasku. Tam jakby to też nie jest obowiązkowe. No i okazuje się, że no wiecie, da się. Ja tu oczywiście, tak jak mówię, już powiedziałem wcześniej i chciałbym, żeby to wybrzmiało na koniec. Nie namawiam absolutnie do tego, żeby jeździć w podkoszulku, w krótkich spodenkach i w kasku. Absolutnie nie. Moje zdanie, tak jak powiedziałem, jest takie, że trzeba jednak jeździć w pełnym stroju jednak trzeba jeździć. Natomiast no są takie ekstremalne sytuacje, w których dopuszczam jednak ten komfort ponad bezpieczeństwo, dlatego że moim zdaniem już w tym momencie te ciuchy zamiast jakby stwarzać nam większe bezpieczeństwo, to tak naprawdę stają się zagrożeniem w pewien sposób.
Także takie jest moje zdanie. Ciekawy jestem, co wy o tym sądzicie. Moim zdaniem temat jest dosyć ciekawy i można by na ten temat porozmawiać. Tylko oczywiście porozmawiać na argumenty, a nie na nie, bo nie, tak, bo tak i koniec, bo to żadna dyskusja. Jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia w tym temacie, chcecie pogadać, jestem do waszej dyspozycji. Gdzieś tam komentarze pod filmem, bardzo mile widziane. Sobie pogadamy, podyskutujemy. Może się mylę, może nie mam racji, może wy to widzicie inaczej. Także dzięki wszystkim, że byliście. Ja teraz wjeżdżam na obwodnicę, więc pewnie będzie troszkę głośno. Także kończę ten odcinek i widzimy się przy okazji następnego. Trzymajcie się, cześć!
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.